Debata, która się przed chwilą zakończyła, dotyczyła aktualnych wyzwań w raportowaniu ESG dla spółek giełdowych, ponieważ aktualnie zmieniają się bardzo mocno i drastycznie regulacje w tym zakresie i zarówno spółki, jak i inne podmioty, które są uczestnikami rynków kapitałowych, rynków finansowych, ale też całej gospodarki, no, stoją przed wielkimi wyzwaniami. Jeżeli chodzi o spółki, to przede wszystkim dotyczy to właśnie nowych regulacji, czyli będą musiały raportować w inny sposób niż dotychczas o obszarach E, S i G. Wprowadzone zostaną standardy dla wszystkich, dla poszczególnych sektorów. Wszystko po to, żeby odpowiedzieć na zapotrzebowania różnych podmiotów i przede wszystkim na to, aby dane, które spółki publikują, były porównywalne. I właśnie w tej debacie mówiliśmy, z czym się będą wiązały, z jakimi kosztami i korzyściami te nowe regulacje zarówno dla dużych spółek giełdowych, dla małych i średnich przedsiębiorstw, jak na tym zyska efektywność rynku, no i jaka rola w tym będzie, nowa rola audytorów, jak również podmiotów z sektora finansowego.